Czy zdarzyło Ci się kiedyś wyznaczyć cel, nawet go zapisać, a może nawet zrobić mapę marzeń, gdzie ten cel został zwizualizowany przez Ciebie w postaci graficznej, a potem go jednak nie zrealizować? Od wymyślenia celu do jego realizacji naprawdę długa i daleka droga. Co więc zrobić i jak sobie ułatwić ten proces, żeby jednak te swoje cele osiągać, bo to przecież buduje nasze poczucie własnej wartości, pewność siebie, mamy poczucie sprawczości i rośniemy wraz z realizacją naszych celów. Dzisiaj pokażę Ci prostą metodę wizualizacji, która przeprowadzi Cię od momentu wyobrażenia sobie celu do tego, że będziesz miał automotywację w jego realizowaniu. Ja nazywam się Barbara Lech i na co dzień wspieram moich klientów w budowaniu ich poczucia własnej wartości, asertywności i samodyscypliny. Pomagam im zapiąć pas i uwolnić się z krótkiej smyczy swojego biznesu po to, żeby zacząć żyć, rozwijać skrzydła i czuć się dobrym, spełnionym człowiekiem, wolnym człowiekiem. No dobra. Dzisiejszy odcinek wymaga od Ciebie znalezienia dobrego miejsca, takiego, w którym będziesz się czuć komfortowo, będzie w nim w miarę cicho, będziesz się czuć swobodnie i bezpiecznie. Po co to? No bo poproszę Cię, żebyś zamknął oczy. Na razie jednak możesz zerknąć na swoją listę celów albo na swoją mapę marzeń, albo szybko poszukać w swojej głowie i wybrać jakiś cel, który weźmiemy na tapet. Masz? Dobrze. Co to może być? Może odchudzanie, a może zakup nowego samochodu, a może przebiegnięcie maratonu, a może otwarcie nowej firmy? Weźmy na tapet odchudzanie, ono zawsze jest na topie. No i teraz, kiedy już wiesz, że Twoim celem jest zrzucenie dziesięciu kilogramów w ciągu na przykład trzech czy czterech miesięcy, no to jesteś już w dobrym miejscu. A teraz chcę Cię właśnie poprosić o to, żebyś zamknął oczy. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech. Rozluźnij się. I jeszcze jeden głęboki oddech. I wyobraź sobie siebie z tym zrealizowanym celem. Wyobraź sobie siebie, kiedy osiągnąłeś to, co było Twoim planem, to, co było Twoim marzeniem, to, czego tak bardzo chciałeś. Poczuj tam siebie dokładnie. Zobacz, jakie towarzyszą Ci emocje, jacy ludzie Cię otaczają, w jakim jesteś miejscu, jak jesteś ubrany, ubrana, co koło Ciebie jest, kto koło Ciebie jest, jak wyglądasz, jak się czujesz, co czujesz.
Masz teraz dokładny obraz siebie w momencie zrealizowania swojego celu. I to jest dobry obraz. Ale to tak naprawdę dopiero początek, zwizualizowanie sobie swojego celu i poczucie go. Oddychaj, a ja poprowadzę Cię przez ten proces w drugą stronę. Od tego zrealizowanego celu poprowadzę Cię ścieżką konkretnych kroków, które musiałeś, musiałaś zrealizować, by dojść do tego punktu. Więc jesteś, masz swój cel zrealizowany. A teraz wyobraź sobie, jak wyglądała droga do tego celu. Ile Cię to kosztowało? Jakie nawyki musiałeś, musiałaś zmienić? Jakie rutyny wprowadzić do swojego życia? Być może były to codzienne treningi, być może ograniczenie spożywania cukru, być może regularne robienie jakichś czynności. Wyobraź to sobie, siebie w tych czynnościach. Poczuj to całym swoim ciałem, każdą komórką. Poczuj to w swoich emocjach. Pomyśl i przypomnij sobie, wyobraź sobie, czego musiałeś robić więcej, żeby zrealizować swój cel, a czego musiałeś robić mniej, żeby ten cel stał się faktem. Wyobraź sobie te wszystkie działania dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, aż do momentu, w którym od zrealizowanego celu jesteś w tu i teraz, w dniu dzisiejszym. Teraz już widzisz, jaką ścieżkę musisz przejść, żeby od punktu A dojść do punktu B, żeby od dnia dzisiejszego dojść do zrealizowania swojego celu. Weź głęboki oddech i zapraszam Cię z powrotem przed ekran. Jak było? Jak się czujesz? Czy masz energię do działania, mocniej bijące serce, wypieki na policzkach i czujesz radość i myślisz sobie, o matko, teraz szybko zapiszę, co mam zrobić, widziałem to, widziałam, czułam, tak jestem gotowy? Czy też pojawiło Ci się zwątpienie, że o nie, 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 to nie tą drogą, o Boże, tyle wyrzeczeń, nie, to nie dla mnie. To jest najprostsza weryfikacja celu, czy cel jest Twój. Realizujemy cele, które czujemy całym sobą. Realizujemy cele, które są nasze. Często jednak bierzemy na tapet takie, które są modne, które realizuje koleżanka, a potem jesteśmy sfrustrowani, że jakoś brakuje nam samodyscypliny czy siły, chęci do realizowania. Najtańsza, najbardziej skuteczna metoda na sprawdzenie, czy cel jest Twój. Wyobraź go sobie zrealizowany, a potem przejdź we własnej głowie, na własnym fotelu, w strefie komfortu, bez żadnych wyrzeczeń, bez żadnych inwestycji, yy, przez całą ścieżkę, którą Ty wiesz, co masz zrobić, żeby być w tamtym miejscu. I sprawdź, czy jesteś gotowy na to wszystko, co tam się ma wydarzyć. Bo jeśli ten cel będzie Twój i Ty widząc ten pot, krew, łzy, znój, zmęczenie, frustrację, odmawianie sobie jednych rzeczy, dokładanie innych, nadal będziesz miał radość w sercu, to wtedy ten cel będzie z Tobą mocno połączony i Ty nie odpuścisz jego realizacji. Nawet jak będą trudności, nawet jak będzie pod górkę, nawet jak będą się z Ciebie śmiali, wytykali palcami i nawet wtedy, kiedy nie będziesz miał efektów. Więc zbadaj, czy Twój cel jest Twój. Potem oczywiście rozpisz sobie tą ścieżkę. Zacznij realizować te konkretne kroki, które pojawiły się w Twojej głowie, a gdy zwątpisz, to wróć do tego obrazka, który przed chwilą miałeś w głowie, tej radości, tego poczucia spełnienia, tej dumy z siebie po zrealizowanym celu. Tak rodzi się automotywacja, ale tylko wtedy, kiedy wiesz co i po co robisz. Daj znać w komentarzu, czy ta technika wyobrażenia celu, a potem odwrotnego wyobrażania sobie od zrealizowanego do dnia dzisiejszego kroków, które musisz zrobić, była dla Ciebie pomocna? Czy już ją może wykorzystywałeś? No i jakie Ty masz techniki do tego, żeby realizować cele? To może będzie coś inspirującego dla nas wszystkich. Zasubskrybuj mój kanał, zostaw kciuka i komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za dziś. Cześć!